Zobacz, jak pięknie nam, zostaw już cały żal. Niepotrzebnie biegniesz, to tylko pozory. Zamykam oczy, jesteś tu, rozumiemy się bez słów. Zbyt długo, tak długo czekałam do tej pory. O, cały świat, każdy dzień daje znak. Dziś już wiem, każdy świt, każdy sen dziś powie ci, kocham cię, o, o, o. Dziś mogę to powiedzieć, o, o, o. Mówią, że nie wolno nam, mamy jeszcze na to czas. Co jeśli nie chcę inaczej, czy prawo do tego mam? Może podpowiadać mi, może jeszcze nie wiem nic. Po prostu to czuję, pasujesz, dziś mogę to powiedzieć. O, cały świat, każdy dzień daje znak. Dziś już wiem, każdy świt, każdy sen dziś powie ci, kocham cię, o, o, o. Dziś mogę to powiedzieć, o, o, o.